Cześć! Tematem tego edukastu są średniowieczne tańce ze śmiercią, czyli groteska, fantastyka i cudowność oraz heroizm w obrazie tego motywu. Dowiesz się z niego, jakie były powody i okoliczności powstania tańca śmierci, a przede wszystkim zobaczysz, jak je interpretować w wypracowaniu typu maturalnego. Średniowiecze było epoką kontrastów. Oficjalny przekaz często różnił się od faktycznego modelu życia dworskiego. Jednak wyznaczniki filozoficzne tej epoki były jednoznaczne. Centrum ludzkiego świata miał stanowić Bóg. Ten podstawowy dogmat filozoficzny nazwano teocentryzmem. Z taką filozofią wiązało się przekonanie, że życie doczesne jest tylko etapem przejściowym, w czasie którego ludzie mają sobie zasłużyć na życie wieczne. Wobec tego śmierć miała też inne znaczenie niż na przykład w kulturze współczesnej. W średniowieczu była momentem przejścia do wieczności, początkiem szczęścia człowieka. W związku z tym musiała w odpowiedni sposób przebiegać. Dlatego ars moriendi to jedno z najważniejszych pojęć kultury średniowiecznej, oznaczające sztukę umierania. Występuje ono także jako ars bene moriendi, czyli sztuka dobrego umierania. Według pojmowania śmierci przez ludzi średniowieczne motywy ars moriendi wiąże się z momentem sądu nad zmarłym i orzeczenia, czy został zbawiony, czy potępiony. W ars moriendi umierający znajduje się w centrum, leży na łożu śmierci, a otacza go grono znajomych i krewnych. Po duszy zmarłego, przedstawioną jako mały człowiek wydostający się przez usta zmarłego, przybywają siły dobra i zła, aniołowie i diabli. Rozgrywa się między nimi walka, tak zwana psychomachia. Pomyślne przejście próby oznacza zbawienie. Dobra śmierć może odkupić złe życie. Akademickimi przykładami ars moriendi są pieśń o Rolandzie i rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią. Przykładem podręcznika tego typu jest Ars Moriendi Mateusza z Krakowa. Ze sztuką dobrego umierania wiąże się kolejny ważny dla ludzi średniowiecza rytuał, mianowicie taniec śmierci. Taniec związany głównie z uroczystościami pogrzebowymi, ale też z kultem płodności i odrodzenia. Powszechny w czasach pogańskich, w średniowieczu był tępiony przez Kościół. Tańce śmierci, szczególnie popularne, były w Hiszpanii i Szkocji.
Taniec śmierci był jedną z najpopularniejszych alegorii w sztuce plastycznej i literaturze późnego średniowiecza. Przedstawia on trupy w stanie rozkładu, toczone przez robactwo, żaby czy węże, zmumifikowane zwłoki ludzkie lub szkielety w ludycznym geście triumfu, porywające do tańca przedstawicieli wszystkich warstw społecznych. Danse macabre symbolizuje równość wszystkich ludzi wobec śmierci. Wczesne tańce śmierci przedstawiają koło taneczne, w którym żwawe i rozradowane trupy tańczą z przerażonymi ludźmi. Tak przedstawia swój taniec śmierci Hans Holbein. Inne malarskie alegorie tańca śmierci to na przykład Triumf śmierci, miniatura flamandzka z początku XV wieku, miniatura pod tym samym tytułem Giovanniego di Paolo z około 1450 roku. Popularność tych motywów powraca w baroku, a z tego okresu, to znaczy z XVII wieku, pochodzi obraz z kościoła Bernardynów w Krakowie. Na początku mówiłam, że dominującym światopoglądem w średniowieczu był teocentryzm, co oznaczało podporządkowanie wszystkich działań człowieka wymiarowi religijnemu życia. Dlatego tańce śmierci miały swój głęboki wymiar dydaktyczny. W niepiśmiennym w znacznej większości społeczeństwie były jedyną formą przekazu. Dlatego ich zadaniem było uczenie o nikłej wartości życia doczesnego i przede wszystkim oswajanie ludzi z nieuchronnością śmierci. Miały jeszcze jeden ważny wymiar, mianowicie w średniowieczu społeczeństwo bardzo wyraźnie było podzielone. A tańce śmierci pokazywały, iż wobec śmierci i boskiej sprawiedliwości wszyscy są równi. W rozmowie mistrza Polikarpa ze śmiercią mamy do czynienia, jak sugeruje sam tytuł, z dialogiem między mistrzem a śmiercią. Dla wyjaśnienia dodam, że tytuł naukowy mistrz jest odpowiednikiem dzisiejszego tytułu doktora. Rozmowa mistrza Polikarpa ze śmiercią to jedyny znany w polskiej literaturze utwór, w którym widać makabryczną, groteskową personifikację śmierci. Groteskowość oznacza tu kategorię estetyczną realizującą się w różnych dziedzinach sztuki. Pamiętaj, Jej główne wyznaczniki to fantastyka, częste stosowanie form osobliwych, dziwnych, czasem przerażających, absurdalność wynikająca z braku określenia jednolitego systemu rządzącego światem, niejednolitość nastroju, np. pomieszanie pierwiastków komicznych z tragicznymi, błazenady z rozpaczą i przerażeniem, demoniczności z trywialnością. Wszystkie te elementy odnajdujemy w rozmowie, która jest najobszerniejszym polskim wierszem średniowiecznym. Z całości liczącej ponad 600 wersów zachowało się 498. Zwróć uwagę na wersy od 7 do 28. W nich śmierć ukazuje się Polikarpowi. W tym opisie śmierci przerażenie, demoniczność łączą się z pewną błazenadą i komizmem. Te sprzeczne elementy tworzą groteskę. W średniowieczu często artyści stosowali alegorię, czyli w dosłownym znaczeniu mówienie obrazowe. Alegorię odczytać należy na dwóch poziomach znaczeń. Dosłownym to to, co przedstawia, i ukrytym, metaforycznym. W tej epoce alegoria była najczęściej wykorzystywana w związku z przekonaniem, że wszystko, co zmysłowe, jawne i ludzkie, ma tylko wtedy sens i wartość, gdy wskazuje na to, co ukryte, czyli boskie, związane z religijnym aspektem ludzkiego życia. Dlatego istniały ścisłe zasady, wedle których przedstawiano na przykład śmierć. Zgodnie z zasadą, że człowiek średniowiecza ma dążyć do doskonałości, aby zasłużyć na przyszłe niebo, stworzono też wzorce osobowe. Dwa najważniejsze to rycerz i święty asceta. Idealnym rycerzem był Roland. Zalety, którymi dysponował, to głęboka wiara w Boga, honor, odwaga, wierność i lojalność wobec króla. Tytułowy bohater legendy o świętym Aleksym był ascetą, który cały majątek rozdał biednym. Człowiekiem głębokiej wiary, który umartwiał się, aby zasłużyć na szczęście wieczne. Zacytuję teraz fragmenty utworów mówiące o śmierci obu bohaterów. Zacznę od legendy o świętym Aleksym. A gdy już umrzeć miał, sam sobie list napisał i ścisnął jej twardo w ręce, popisawszy swoje wszytkie męki. A gdy Bogu duszę dał, tu się wielki dziw stał. Same dzwony dzwoniły, wszytki, co w Rzymie były.
Teraz zacytuję fragment pieśni o Rolandzie. Hrabia Roland leży pod sosną. Ku Hiszpanii obrócił twarz. Wiele rzeczy przychodzi mu na pamięć. Ofiarował Bogu swą prawą rękawicę. Święty Gabriel wziął ją z jego dłoni. Opuścił głowę na ramię. Doszedł ze złożonymi rękami swego końca. Bóg zsyła mu swego anioła cherubina i świętego Michała opiekuna, a z nimi przyszedł i święty Gabriel. Niosą duszę hrabiego do raju. Śmierć jest punktem kulminacyjnym obu tych historii. Obaj bohaterowie w ostatnich chwilach swego ziemskiego życia okazują się żarliwymi chrześcijanami. Zwracają uwagę na to, co spotka ich po śmierci. Dlatego swe myśli kierują do Boga. Co więcej, ich śmierci towarzyszą cudowne wydarzenia, których nie można wyjaśnić w sposób racjonalny. Te zjawiska o charakterze cudownym, fantastycznym miały za zadanie pokazywać ludziom wielkość i świętość obu bohaterów. Tym samym wskazywać jedyne słuszne drogi życia. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej o tej epoce lub poszukujesz ciekawostek do prezentacji maturalnej, sięgnij po książkę Romana Mazurkiewicza Zrozumieć średniowiecze lub po Jesień średniowiecza, której autorem jest Johan Huizinga. Koniecznie rozwiąż też test znajdujący się pod Educastem. W razie problemów skorzystaj ze ściągi, którą dla Ciebie przygotowałam. Powodzenia!